Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Wedkarz.pro. Na wstępie filmu przypomnę, że znajdujemy się w Radomiu na ulicy Przemysłowej 11 w naszym sklepie stacjonarnym. Jesteśmy dla Was czynni 6 dni w tygodniu, także serdecznie zapraszamy. Zapraszamy, ponieważ zjeżdża się do nas coraz więcej nowości. Na półeczkach widać już coraz więcej tych błyskotek, także każdy z Was znajdzie coś dla siebie. O czym będzie dzisiejszy materiał? Dzisiejszy film kręcimy dla Was o nowych kołowrotkach marki Robinson. Skupimy się teraz na kołowrotkach gruntowych, kołowrotkach do klasycznego feedera oraz do metod feedera. Słuchajcie, przygotowałem sobie dzisiaj trzy kołowrotki. Ułożyłem je sobie też cenowo od lewej do prawej i będą to kołowrotki w cenach takich od 200 do 250 zł. No akurat Feederman kosztuje 257 zł. I na koniec Wam powiem, dlaczego warto dołożyć 7 zł i wybrać akurat ten kołowrotek. Ale dobra, zacznijmy sobie może od pierwszego kołowrotka. Słuchajcie, z mojej lewej strony kołowrotek, który biorę sobie teraz do rąk. Jest to Feeder Fan wersja 2. My starych Feeder Fanów już nie domawiamy, bodajże chyba nawet wyprzedaliśmy wszystkie te starsze modele. Na ten rok wzięliśmy sporą dostawę nowych Feeder Fanów, wersję numer 2. Moim zdaniem jest ona o wiele ciekawsza od pierwszej wersji. Tam troszeczkę narzekaliście, że żyłka lubiła wkręcać się w szpulę. Tutaj podobno jest ten błąd już wyeliminowany. Te kołowrotki kręcą o wiele bardziej delikatnie. Są również sporo cichsze, że tak powiem. Design może bardzo się nie zmienił, tak? Szpula również jest szeroka. Masa kołowrotka podobna do poprzedniego. No ale mimo wszystko moim zdaniem jakoś lepiej się to prezentuje. W poprzedniej wersji, jeśli się nie mylę, chyba była korbka składana. Tak, korbka była składana na klips. Tutaj tego klipsa już nie ma. Dla jednych wędkarzy jest to plus, dla drugich minus. Sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wolicie po prostu korbkę skręcaną, czy korbkę na klipsie, tak? Co na pewno podoba mi się w tym kołowrotku, to bardzo szybki hamulec, tak zwany quick drag. Zobaczcie, teraz mam ustawioną sztywno szpulę, typowo pod hol ryby, nawet troszkę za mocno. Robię sobie jeden obrót regulacją górną hamulca i zobaczcie, już mam wolny bieg, tak? Chcemy zaciąć rybę, z powrotem robimy jeden pełny obrót i już mamy hamulec ustawiony typowo pod hol ryby. Oczywiście dwa okrągłe klipsy. Kabłąk widzę, możecie sobie tutaj zbić śmiało korbką. Przypomnę jeszcze, że ja mam w rękach teraz kołowrotek w rozmiarze 5006. Kołowrotek wyposażony w 5 łożysk kulkowych i jedno oporowe. Przełożenie 5,5 do 1 i wysoki nabój kołowrotka 96 cm. Masa to 380 gramów, moc hamulca 8 kg i na ten rozmiar kołowrotka możecie nawinąć 170 metrów żyłki o średnicy 0,28 mm. Także śmiało możecie go zastosować pod wędki 3,30, a nawet i 3,60, jeśli chcecie łowić na takim dystansie do 80 kilku metrów. Ten kołowrotek na pewno się sprawdzi.
Ale jeśli chcecie łowić na większym dystansie, wtedy zaproponowałbym już kołowrotek z nowej serii Feederman Long Cast FD. Bardzo fajny kołowrotek na przekładni ślimakowej. No jest to większy kołowrotek, więc od razu czuć masę tego kołowrotka. Mamy tutaj 430 gram wagi tego młynka. Bardzo mocny hamulec, ponieważ drag tutaj mamy aż do 15 kg, tak? Także typowy kołowrotek do łowienia na dużej odległości, do łowienia silnych, dużych karpi na komercjach bądź jakichś zbiornikach PZW, gdzie te ryby występują, tak? Wysoki nawój 94 cm, przełożenie 4,7 do 1. Pojemność szpuli 150 metrów żyłki o średnicy 28 mm bądź 190 metrów żyłki o średnicy 24 mm. 5 łożysk oporowych i jedno łożysko kulkowe. Kołowrotek opisany w rozmiarze 5,56, czyli takie 5,5 tysiąca. No powiem Wam, że jest on naprawdę sporych rozmiarów. Przyłożę Wam tutaj Feederfana. No ten Feederfan, widzicie, jest troszeczkę mniejszy. Także jeśli zależy Wam już na jakichś odległych rzutach, na łowieniu na dystansie, wędki 3,60, 3,90 bądź nawet 4,20, myślę, że fajnie ten Feederfan się sprawdzi. Widzę, że też mamy tutaj dwa okrągłe klipsy, szpula jest płytka i wysoka, kabłąk ładnie możemy zbić korbką. Solidne wykonanie, jest to taki trwały, mocny plastik. Nie, no powiem Wam, że naprawdę podoba mi się ten kołowrotek. Myślę, że śmiało można go polecić. I teraz dlaczego warto dołożyć do tego kołowrotka te 7 zł? Wspominałem, że dzisiaj kręcimy film o kołowrotkach do 250 zł. Słuchajcie, ten kołowrotek jako jedyny z tych dzisiaj tutaj prezentowanych posiada 5-letnią gwarancję. Także no, kołowrotek za 257 zł akurat w tym momencie i 5-letnia gwarancja, no myślę, że tutaj producent fajnie się postarał, tak? I co jeszcze ciekawe, zobaczcie, tutaj przy rantach szpuli mamy takie plastikowe ograniczniki, które powodują, że żyłka nie będzie nam się wkręcać pod szpulę. Też bardzo fajne rozwiązanie, bardzo ważne. Myślę, że wielu z Was, wielu wędkarzy zwróci na to uwagę. No dobra, to przechodzimy sobie do ostatniego prezentowanego dzisiaj młynka, Robinson Feeder CMX. Również przygotowałem sobie rozmiar 5000. Generalnie powiem Wam, że ja wolę większe kołowrotki przy łowieniu gruntowym, z większym nawojem, przeważnie jest też większa siła hamulca, ten mechanizm jest w środku troszkę mocniejszy. I nawet do krótkich wędzisk 3-metrowych często stosuję kołowrotki takie w rozmiarze 5000. Kołowrotek wyposażony w 7 łożysk kulkowych, jedno łożysko oporowe. Tutaj możemy sobie nawinąć 200 metrów żyłki o średnicy 26 mm, przełożenie 5,2 do 1, nawój 91 cm, waga 382 gramy i co ciekawe, również moc hamulca aż 15 kg. Także no, tutaj producent wyposażył hamulec konkretnie, możemy się posiłować z dużymi rybami.
Coś o kołowrotku. Prosty design, czarny, fajne czerwone wstawki. Myślę, że fajnie to będzie pasowało do nowych Stingerów, ponieważ nowe Stingery nie są już biało-niebieskie. Zresztą film o nowych Stingerach pewnie też niebawem wleci na nasz kanał YouTube, będziecie mogli sobie go zobaczyć. A są, no właśnie nowe Stingery są takie czarne, siwe, również z czerwonymi wstawkami. Także bardzo fajnie będzie to podobało, jeśli ktoś z Was chce, aby jego kołowrotek kolorem pasował również do wędki. <clears throat> Kabłąk mocno wykonany i co ciekawe, akurat w tym modelu kołowrotka mamy już, zobaczcie, rączkę składaną na klipsie, tak? Więc jeśli na przykład w Feederfanie Wam nie pasuje to, że ta rączka została tam wymieniona na całą aluminiową, trzeba ją odkręcać, to możecie sobie zakupić kołowrotek CMX FD i tutaj macie rączkę składaną na klipsie. Również bardzo płynna praca tego kołowrotka, jak na średnią półkę cenową. I to teraz ciekawostka, pewnie spodoba się wielu wędkarzom. Klipsy w tym kołowrotku są gumowe. Obydwa klipsiki w tym kołowrotku są gumowe, czyli tak zwany bezpieczny klips. Oczywiście, jeżeli chcielibyście sobie takie bezpieczne klipsy dokupić, u nas w ofercie są takie bezpieczne klipsy, tak? Także każdy z Was w domu może sobie aluminiowy klips wymienić na taki gumowy. Jakie są zalety takiego gumowego klipsa? Przypuśćmy, że odmierzamy sobie odległość łowienia na 45 metrze bądź 50, dowolny metr, tak? Łowimy sobie cały czas, podajnik bądź koszyczek dolatuje do klipa, zanurzamy nasz zestaw w wodzie, czekamy na branie. Słuchajcie, w przypadku brania dużej ryby nie musicie szybko gdzieś tam przesuwać tej szpulki i grzebać, żeby wypiąć żyłkę, aby ryba mogła odjechać dalej, tylko ryba automatycznie po prostu napinając nasz zestaw, żyłka bądź plecionka przejdzie po tym gumowym klipsie i się wypnie, więc wasz zestaw prawdopodobnie bądź przypon się nie zerwie, a ryba spokojnie będzie mogła odjechać na większą odległość. Bardzo fajne rozwiązanie, oby tylko więcej takich kołowrotków na rynku. Ja bardzo lubię te gumowe klipsy, często właśnie je wymieniam w swoich kołowrotkach, jeśli takiego klipsa nie posiadają. Słuchajcie, trzy nowe kołowrotki w ofercie Robinsona, bardzo fajne. Oczywiście na tych kołowrotkach nie kończymy, ponieważ w ofercie są jeszcze nowe kołowrotki spinningowe, bądź jest chyba też model jakiś karpiowy, jak dobrze pamiętam. Jest też taki maczowo-federowy do lżejszego łowienia, więc tych filmów będzie na naszym kanale więcej. Ale co, ja już nie przedłużając, żegnam się z Wami i lecę nagrywać kolejny materiał. Zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć!